Możesz w życiu osiągnąć naprawdę bardzo wiele, bo masz mnóstwo talentów. Masz mnóstwo pewnych, pewnych możliwości, o których nie wiesz, bo ja też o nich nie wiedziałem, nie zdawałem sobie sprawy. Ale odkąd wszedłem w temat zdrowia, gdzie poświęcam swoje chwile zamiast na głupoty, to właśnie do własnej edukacji, do tego, żeby czytać o tym, co mnie interesuje, do tego, żeby oglądać rzeczy, które mnie interesują i żeby się rozwijać. Rozwój osobisty to rozwój siebie. Rozwój swojego zdrowia to początek życia. Zupełnie innego życia, które możesz sam, sama sobie podarować.
Słuchajcie, niełatwo jest rzucić wszystko, e, naprawdę wszystko i wyjechać całkowicie, zacząć wszystko od nowa. To nie jest łatwe, ale
Od początku. Nasze zdrowie to jest wszystko, czego potrzebujemy, bo jeśli go nie mamy, nie mamy szans na nic. Jest na wszystko mnóstwo możliwości i sposobów, ale ty musisz sam, sama chcieć je znaleźć. Ty musisz sam, sama chcieć je w sobie zaszczepić. Ja dam ci tylko informację, jak w swoim utworze.
Tutaj służę ci pomocą, co z nią zrobisz, będzie tylko twoją mocą. Życie czasem to wspinaczka nocą, każdy wspinać się potrafi, ale trzeba tego chcieć, trzeba wypracować, żeby mieć.
Co zrobisz dalej, to już jest twoja sprawa. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze. Życzę tobie wszystkiego, co najlepsze, kimkolwiek jesteś. Pamiętaj, uważam, że nie jesteś tu przypadkiem i uważam, że jesteś wspaniałym człowiekiem i zasługujesz na wspaniałe życie. Zapraszam was do obejrzenia więcej moich filmów. Pozdrawiam, Gegonius. Hej!